A jeśli to, co zawsze odczytywano jako ból, było w istocie lustrem, które odmawia ujawnienia twarzy? A jeśli rany opisane tam nie były tylko śladami, lecz drzwiami, drzwiami, których wielu boi się otworzyć, bo po drugiej stronie nie czeka winny, lecz wezwanie. A jeśli pytanie, którego najbardziej unikamy, kim jest sługa, nie prosiło o imię, lecz o intymne, niemal zakazane rozpoznanie czegoś, co spogląda na nas z wnętrza tekstu, w ciszy, jak baranek patrzący na nóż rzeźnicki, nie odwracając się wzroku? Być może to, co nazywamy proroctwem, nie jest zapowiedzią przyszłości, lecz pamięcią spotkania, którego wciąż nie mieliśmy odwagi przeżyć. Pamięcią niewinnego, który niesie winy, jakich nie przyznajemy się nazwać. Pamięcią ciała, które przyjmuje cios, aby inni mogli nauczyć się oddychać. Pamięcią sprawiedliwości, która dokonuje się bez oklasków w podziemiu niewidzialnego. Być może sługa nie tylko cierpi. On odszyfrowuje naszą ślepotę, zamienia oskarżycieli w świadków, przemienia odrzucenie w gest uzdrowienia, podczas gdy królowie milczą nie z szacunku, lecz z niezdolności do przetłumaczenia tego, co widzą. A jeśli cała spór o tożsamość sługi jest doskonałym rozproszeniem, elegancką zasłoną nad tajemnicą, która obejmuje nas wszystkich? A jeśli prawdziwym skandalem rozdziału 53 Księgi Izajasza nie jest, kim on jest, lecz czego to od nas wymaga, kiedy w końcu zrozumiemy, że ktoś krwawi, aby wielu nauczyło się żyć. Jest tam drobny szczegół, który łatwo przeoczyć, linia, która zmienia wszystko, punkt, w którym historia oddycha inaczej. I właśnie tam tekst otwiera szczelinę. Dla tego, co niewypowiedziane. Zostań do końca, wejdź ze mną w ten labirynt, a jeśli ten materiał poruszy coś, co było uśpione, zasubskrybuj teraz, aby nie zgubić wątku, bo następny obrót tej zagadki może być brakującym kluczem. Istnieje dawna rana, która przecina ludzkość niczym ciche ostrze, tnąc przez pokolenia rodziny, serca. Ból, który niesiemy nie wiedząc skąd pochodzi, pustka, którą próbujemy wypełnić osiągnięciami, relacjami, sukcesami, a która mimo to pozostaje, bijąc cicho w bezsennych nocach. Jakby coś fundamentalnego zostało utracone dawno temu, a teraz błąkamy się po świecie jak sieroty, które zapomniały twarzy matki. Izajasz znał tę ranę. Zobaczył ją odbitą w lustrze ludzkiej kondycji i odważył się opisać coś, co niewielu potrafi dostrzec. Prawdziwy koszt uzdrowienia.
Kiedy przyglądamy się naszym najbliższym relacjom, ile razy łapiemy się na tym, że powtarzamy wzorce, których przysięgaliśmy nigdy nie naśladować. Ranimy tych, których kochamy. Odrzucamy tych, którzy się do nas zbliżają. Stawiamy mury tam, gdzie powinniśmy otworzyć drzwi. Jakbyśmy nosili w sobie automatyczny mechanizm autodestrukcji, niewidzialny program, który odpycha nas od tego, czego najbardziej pragniemy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd bierze się ten niszczycielski przymus, ta niemal nieodparta potrzeba przemieniania rajów w pustynię? Prorok Izajasz, zanurzony w wizjach wykraczających poza swój czas, uchwycił niepokojącą prawdę o naszej naturze. Jesteśmy gatunkiem zranionym u źródła. Nie przez przypadek, nie przez pecha, lecz przez pradawny wybór, który rozbrzmiewa przez wieki niczym stłumiony krzyk. Zrozumiał, że nasz ból nie jest tylko indywidualny, jest zbiorowy, dziedziczony, przekazywany jak przeklęte dziedzictwo z pokolenia na pokolenie. I w rozdziale 53 swoich proroctw ujawnił coś, co ludzki umysł opiera się przyjąć, że uzdrowienie wymagałoby ofiary tak radykalnej, że podważyłaby wszelką ludzką logikę. Są chwile w życiu, gdy zasłona się rozdziera i możemy zobaczyć poza pozorami. Chwile, w których uświadamiamy sobie, że wszystko, co uważaliśmy za solidne i pewne, jest jedynie starannie skonstruowaną iluzją mającą chronić nas przed nieznośną prawdą. Izajasz przeżył jedną z takich chwil. Zobaczył poza czasem, poza konwencjami religijnymi, poza ludzkimi oczekiwaniami. A to, co ujrzał, odebrało mu mowę dosłownie. Przez długi czas milczał o tej wizji, bo wiedział, że jeszcze nie istnieją słowa, które mogłyby ją właściwie opisać. Pomyśl o ludziach, którzy najsilniej naznaczyli twoje życie. Niekoniecznie o tych najbardziej podziwianych czy odnoszących sukcesy, lecz o tych, którzy w tajemniczy sposób dotknęli czegoś w tobie, o czym nawet nie wiedziałeś, że istnieje. Często takie osoby noszą w sobie osobliwy znak. Wrażliwość ukrytą pod maską siły, mądrość zrodzoną z bólu, piękno, które wyrasta właśnie z najbardziej widocznych niedoskonałości. Nie wyróżniają się doskonałością, lecz czymś nieuchwytnym, co przemawia bezpośrednio do najgłębszej części twojego jestestwa.
Jakby rozpoznawały w tobie ranę podobną do swojej. Izajasz dostrzegł tę samą cechę w postaci, która wyłaniała się z jego wizji jak niepokojąca zagadka. Kogoś, kto miał zostać odrzucony właśnie przez tych, którzy najbardziej go potrzebowali, wzgardzony za to, że na swojej skórze nosił ślady tego, co wszyscy woleliby ukryć. Nie był bohaterem w tradycyjnym znaczeniu. Nie przychodził, by podbijać terytoria czy wznosić pomniki. Przychodził po to, aby wchłonąć w siebie całą toksyczność zatruwającą ludzkie istnienie, jak żywy filtr, który oczyszcza skażoną wodę, przepuszczając ją przez własną istotę. Proroctwo mówiło o kimś, kto miał być zraniony za nasze występki, starty za nasze nieprawości. Nie tylko ukarany w naszym miejscu, ale dosłownie ukształtowany przez nasz ból. Jakby całość ludzkiego cierpienia, każda zdrada, każda samotność, każdy strach, każda wściekłość została skondensowana w jednej istocie zdolnej unieść ten ciężar bez złamania się. A co jeszcze bardziej poruszające, on miałby wybrać to dobrowolnie. Nie jako ofiara, lecz jako główny bohater operacji ratunkowej, która podważałaby wszystkie znane prawa sprawiedliwości i logiki. Czy kochałeś kiedyś kogoś tak bardzo, że byłbyś gotów zamienić się z nim miejscem w jego cierpieniu? Większość z nas wierzy, że tak, dopóki prawdziwa okazja się nie pojawi i nie odkryjemy granic własnego współczucia. Izajasz ujrzał kogoś, kto nie tylko był gotów, ale też zdolny dokonać tej wymiany w skali uniwersalnej. Kogoś, kto mógł spojrzeć na całą ludzkość, przeszłą, obecną i przyszłą, i powiedzieć: ja to uniosę. Nie z rezygnacją, lecz z miłością tak radykalną, że redefiniowała sam sens słowa miłość. Ale tutaj kryje się najgłębsza tajemnica proroctwa Izajasza. Ta ofiara nie zostałaby rozpoznana w momencie, gdyby się wydarzyła. Przeciwnie, zostałaby odczytana jako porażka, słabość, przekleństwo od Boga. Uznaliśmy go za dotkniętego, zranionego przez Boga i uciśnionego. Napisał prorok, przewidując, że nawet ludzie religijni zobaczą w tym cierpieniu dowód Bożego odrzucenia, a nie Jego uznania. Jakby Bóg porzucił właśnie tego, który miał wykonać Jego najgłębszy plan. Ironia jest tu okrutna i przenikliwa. Ludzkość odrzuci własne uzdrowienie, nie rozpoznając go w chwili, gdy nadejdzie. Istnieje w naszej naturze coś, co każe nam podejrzewać prawdziwą bezinteresowność. Gdy ktoś ofiarowuje nam coś cennego, nie prosząc o nic w zamian, naszą pierwszą reakcją jest podejrzliwość. Czego ta osoba ode mnie chce?
Tak bardzo przywykliśmy do układów, do wymiany coś za coś, że idea miłości całkowicie darmowej wywołuje w nas dyskomfort. Wydaje się niemożliwa, może nawet niebezpieczna. A gdy ta miłość objawia się w najbardziej radykalnej ze wszystkich form, ktoś dosłownie umiera za nasze winy, nasz umysł po prostu nie potrafi tego przetworzyć. To zbyt wielkie, zbyt głębokie, zbyt przerażające. Wizja Izajasza odsłaniała coś, co burzyło wszystkie religijne oczekiwania jego epoki i naszej również. Zamiast Boga, który żąda zapłaty za ludzkie grzechy, widział Boga, który sam tę cenę opłaca. Zamiast odległego bóstwa, które wymaga ofiar, aby je przebłagać, kontemplował bóstwo tak bliskie, że wchłania w swoją własną substancję cały jad zatruwający ludzką egzystencję. To tak jakby sam Stwórca Wszechświata wybrał doświadczenie od środka tego, co to znaczy być człowiekiem w złamanym świecie. To zmienia wszystko. Jeśli to, co zobaczył Izajasz, było prawdą, nasz podstawowy obraz rzeczywistości musi zostać przemyślany od fundamentów. Nie jesteśmy tylko istotami pozostawionymi samym sobie w obojętnym wszechświecie. Nie jesteśmy tylko grzesznikami w rękach rozgniewanego Boga. Jesteśmy zagubionymi dziećmi Ojca, który zstąpił aż na samo dno studni, w której tonęliśmy, by dosięgnąć nas w najgłębszym miejscu naszej rozpaczy. I On nie tylko wyciągnął rękę, zanurzył się w tym samym błocie, wdychał tę samą toksynę, poczuł na własnej skórze ciężar każdego złego wyboru, którego dokonaliśmy lub dokonamy. A teraz, w ciszy, która zapadła po tym objawieniu, coś w tobie się zmieniło, prawda? Jakby drzwi od dawna zamknięte zostały delikatnie uchylone, pozwalając, by inny rodzaj światła wpadł do pokoi, o których istnieniu dawno zapomniałeś. Proroctwo Izajasza nie dotyczyło tylko odległych wydarzeń ani postaci historycznych. Ono było o tobie, o mnie, o tym niewytłumaczalnym głodzie, jaki w sobie nosimy. Głodzie bycia naprawdę poznanym, a jednocześnie całkowicie przyjętym. Było o tej niemożliwej możliwości, że nasz najgłębszy wstyd może zostać przemieniony w chwałę, a nasze najboleśniejsze odrzucenie w absolutną przynależność. Może spędziłeś lata na budowaniu masek, tworzeniu ulepszonych wersji siebie, próbując zasłużyć na miłość, o której w głębi duszy zawsze wiedziałeś, że jest poza twoim zasięgiem. Ale co jeśli, tylko co jeśli prawda jest inna? Co jeśli to ciche cierpienie, które tak długo niosłeś samotnie, zostało już dawno uniesione przez kogoś innego?
Co, jeśli twoje najskrytsze rany zostały już uleczone przez ręce, których nigdy nie widziałeś, w chwili poza czasem, której jeszcze w pełni nie rozumiesz? Jest w tym odkryciu dziwny pokój. Świadomość, że to, co uważaliśmy za naszą największą słabość, może być właśnie tym miejscem, w którym siła kogoś innego spotyka się z nami. Echo wizji Izajasza wciąż rozbrzmiewa przez wieki, bo dotknęła ona czegoś wiecznego, prawdy, że jesteśmy kochani nie pomimo naszych niedoskonałości, ale właśnie przez nie. Że istnieje ktoś, kto potrafi spojrzeć na wszystko, co tak starannie ukrywamy i wyszeptać: znam, niosłem, nie jesteś sam. To tak, jakby cały wszechświat sprzysiągł się, by stworzyć moment, w którym dystans między ludzkim a boskim został całkowicie zniesiony, a sprawiedliwość i miłosierdzie spotkały się w uścisku tak głębokim, że na zawsze przemienia nasze pojmowanie tego, co znaczy istnieć. Pozwól, by ta prawda osiadła w tobie jak niewidzialna kotwica, subtelnie zmieniając sposób, w jaki patrzysz na własne rany i rany innych. Jeśli to dotknęło czegoś prawdziwego w tobie, jeśli coś poruszyło się w miejscu, gdzie wcześniej był tylko pusty pogłos, podziel się tym odkryciem, bo są inni, którzy idą tą samą ciemną drogą, szukając tej samej światłości. Zostaw komentarz o tym, jak to objawienie cię odnalazło. Pozwól innym zobaczyć, że nie są sami w tej podróży ku rozpoznaniu. Zasubskrybuj, by dalej zgłębiać te tajemnice, które łączą nasze serce z sercem samej tajemnicy istnienia. Bo niektóre prawdy są zbyt wielkie, by nieść je samotnie, a niektóre odkrycia proszą się o to, by celebrować je we wspólnocie.